P O V stoisz w kolejce na wsi i zostaw na początku suba i polubienie po więcej, a my już zaczynamy. No, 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 ja kupię tylko te, te chipsy i jakiś sok, okej? No. Chyba tam, jak ja? A, te keczupowe Cheetosy. Okej, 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 okej. Dzień dobry. Ja bym chciała e, kilogram mięsa. Jakiego mięsa? Jakie dasz, to będzie dobrze. Tam schaba. A nie, to ja nie chcę. To ja nie chcę. To ja bym chciał, to ja bym chciała pięć kilo smalcu. Jeju, ona to kurde do wanny nie chce, to naleje i będzie się w tym kąpać. <laughs> Smalcu kupywać. Widzę, że pani lubi smalec. No, no dobra, ale dużo nawet. Lubi pani chyba ten smalec. Tak, lubię, tylko ja go nie chcę. Ja chcę e, te Cheetosy keczupowe. No szybciej się decyduj. Te Cheetosy i ten tymbark. Jabłko mięta. Znaczy jabłko brzoskwinia. Ej, to wszystko? Niech ty babsko w końcu weźmie te zakupy i je kupi. Ile można czekać? Oj, powiedziałem to na głos. O ty dziecko! O ty! Nie będziesz mnie poganiać! Poganiać mnie będzie. Czyli to wszystko. Chce pani te Cheetosy keczupowe i... I ten tymbark jabłko brzoskwinia. A to ja nie chcę tego tymbarka. Ja chcę tymbark jabłko e, arbuz. Okej, to wszystko. Ziomo, jednak ci ten, nie kupię tych, jednak tych Cheetosów keczupowych nie kupuję, bo jeden styl wziął, wziął ostatnią paczkę. Chcesz jakieś inne? Nie, nie chcę, tylko to. A, fajnie. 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 Dobra, dobra. Ej, ty gówniaku, co ty gadasz? Ty o mnie? Chodź tu! Ziomo, muszę kończyć. Muszę kończyć, bo zostanę chyba miotłą czy czymś. A, będziesz trzy tysiące! Leta! Chodź tu! Jeju, doigrasz się! Za wkurzanie mnie! Następny raz tak do na mnie nie mów nawet! Bo, bo jest problem, bo jak ta babuszka wzięła sobie jakiegoś węża i mnie zaczęła nim bić. A dałeś jej? Nie. <laughs> No to kup mi lejsy, zie- zielona cebulka. Okej. Okej, lejsy, zielona cebulka. To jeszcze te lejsy, zielona cebulka będą. Ziomo jednak nie kupię ci. O co? O, ten babciel wziął ostatnią paczkę. Jak to ostatnią? Nie ma więcej. No nie ma, nie wiem, dziwny ten sklep na tej wsi. Dobra, to ja kończę. Dobra, to kurde, co ja mam zrobić? Dobra, kupię mu lejsy paprykowe. Nie, nie, fromage. Jeszcze te trzecie lejsy, te fromage jeszcze te jakie. Oż kur... Mam nadzieję, że się podobało. Na razie, zostaw suba i polubienie.